Przepraszam, czy w akwarium sto dwanaście litrów można trzymać pyszczaki?
No, to trochę za mały zbiornik na pyszczaki, powinny mieć one nieco większe akwarium, natomiast jeżeli bardzo Ci zależy na to, żeby trzymać pyszczaki w tym akwarium, to możemy coś dobrać. Yy, akurat nie mam takich gatunków, które byłyby odpowiednie do takiego akwarium, natomiast na pewno trzeba wybrać mało agresywne, mniejsze gatunki pyszczaków, takie jak na przykład Pseudotropheus saulosi albo Labidochromis niebieski, ponieważ one będą jakoś tam ze sobą w tej przestrzeni funkcjonowały. Najlepiej, żeby to było w ogóle jednogatunkowe akwarium i w takim układzie, żeby samic było więcej niż, niż samców. Potrzebujesz ozdoby, a w przypadku pyszczaków potrzebne są skałki, dużo skałek, nawet takie wapniowe, no i też podłoże odpowiednio piaszczyste. Na pewno musisz pamiętać o wydajnej filtracji w przypadku pyszczaków, także polecam Ci zewnętrzne filtry kanistrowe Aquael Ultra dziewięćset lub dla większej wygody Ultra Max tysiąc, ale jeżeli chcesz zacząć bardziej budżetowo, to polecam Ci Turbo Filter tysiąc za sto trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a z okazji Black Friday w dniach dwudziestego dziewiątego do trzydziestego listopada dorwiesz różne produkty znacznie taniej, do minus pięćdziesiąt procent taniej we wszystkich sklepach Aquael Zoo.